Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Battlefield Heroes. Ja oczywiście jestem Alexandrus. Dzisiaj jest odcinek trzynasty. E, w tym odcinku pokażę wam, co ostatnio kupiłem. Mm. Wiem, że niektórzy wiedzą, co tam jeszcze pokupywałem, nie, niektórzy. Mm. Więc może tak, zacznijmy od tego, y, że y, w wyglądzie nic nie, jeszcze nie kupiłem sobie. Mm, chciałem kupić sobie taki jeden strój y, z Bad Company dwa, ale jednak ta promocja była nie dość, nie dość promocyjna, żeby ją kupić. Ym, tak, no i teraz widzicie, <laughs> uzbrojenie, właśnie. Y, uzbrojenie, zajmiemy się uzbrojeniem. Y, tak, kupiłem promocję, która była ostatnio za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Y, to był y, przyboczny pożeracz, Super Strzelacz Stewarda oraz armata Harry'ego superowa. No wszystko super, mniej więcej. No, no to coś może powiem o nich. Y, ten przyboczny pożeracz to jest to samo co Uber Komandat albo Super Siekacz Charlie'ego. Mm, no można pograć, fajny ma dźwięk w każdym razie. Raczej mi się nie przyda, ale niech będzie sobie. Yy, Super Strzelacz Stewarda. No dla mnie fantastyczna broń. Yy, naprawdę się opłaca grać yy, z, z jakąkolwiek strzelbą. Yy, ta akurat jest naprawdę dobra, ma piętnaście pocisków. Yy, o ile będziemy używać swoich umiejętności, yy, to spokojnie możemy kogoś zabić bez większych problemów. Yy, yy, Super Przemysł Tomka to jest A K M szesnaście oczywiście. Fajniejszy dźwięk ma lekko trochę. Lekko trochę, no. No to już wam mówiłem. Yy, Super ręczna armata Harry'ego. Bardzo, bardzo naprawdę superowa broń. Mm, ręczna armata Harry'ego jest o wiele gorsza niż super. Tak więc naprawdę polecam wam kupić super ręczną armatę Harry'ego. Yy, no. Yy, M szesnaście, tak, wygrałem ostatnio, widzieliście pewnie na Twitterku. Tam wrzuciłem screena, że wygrałem. Ale jak na razie nie będę nią grał. E, nie chciałem, żeby było tak, że w statystykach mam tylko godzinę przegraną M szesnaście i gram z Super Maszyną Tomka. Tak sobie pomyślałem, że jak nie będę jej na, miał na zawsze, to jednak nie będę nią grał. Przecież mam Super Maszynę Tomka i tak naprawdę e, z początku myślałem, że jest nieco gorsza, jednak jest naprawdę dobra.
Yy, no i wyczerpany karabin szturmowy M szesnaście dwieście trzy, który wygrałem dzień temu i który na pewno mi się nie przyda. Yy, tak, umiejętności. Jakie mam umiejętności? Yy, mam medykamenty polowe na pięć. Yy, kupa granatów na jeden. Na jeden jest wystarczające moim zdaniem. Zmysł mam na pierwszym poziomie i mierzące uderzenie na drugim. Yy, zmysł się przyda. Mm, często gram na jakichś mapkach w mieście i myślę, że no nie wiem. No zobaczymy, jak nie będzie mi się przydawał, to na pewno dam sobie w to w granaty, bo na drugim granaty już są spoczko. Yy, no. A, wygrałem ostatnio klucze. Fajnie. Yy, niestety skończyły mi się bandaże i toniki. A na szczęście mam tą właśnie apteczułkę. Oczywiście mam bom, bom, bombę Billa. I dzisiaj nagramy odcineczek sobie właśnie tą postacią. To będzie także taki króciutki odcineczek. I wydaje mi się, że z tej postaci będzie mnóstwo odcinków. Piszcie na dole, jakie kolejne odcinki mają być z jakiejś broni. Teraz sobie pogramy z Super Maszyną Psa Tomka oraz Armatą Harry'ego. Yy, oczywiście wszystko w wersji super. Yy, ale zobaczymy, jak będzie iść. To jest fajny zestaw. No, są jeszcze kombinacje takie, żeby grać Super Strzelacz Stewarda i Armata Harry'ego. Lub przyboczny pożeracz i super ręczna Armata Harry'ego, czyli bardziej dalej. I, albo Super Strzelacz Stewarda i, i Super Maszyna Psa Tomka. No tak średnio już. Ale no piszcie. To ja klikam w takim razie graj. Nie będę robił cięć, bo ja nie lubię cięć, więc nie robię cięć. O, jak, jak niemiło. To jeszcze raz graj. Sukces. No dlaczego nie mam ubranka? Czekam, wam powiem, że czekam, aż będzie wytworny bohater. Bym chciał bardzo wytwornego bohatera. No jakby mi się nie udało, to trudno, ale bardzo chciałem właśnie tego kupić bohatera. Tyle, że on jest za trzynaście tysięcy. I jakby tak trochę z, o pięćdziesiąt procent nawet, to już bym sobie go kupił spokojnie. No i co jest? No i coś czuję, że się nie dołączyłem, tak więc muszę zrobić króciutkie cięcie. Przepraszam was, cięcie. Już jestem. Ech, minęło parę minut, nie mogę się nigdzie dołączyć. Mm, ale jestem już, no to te korsarzy. Sobie pogramy. Więc jedziemy na wrak. Coś się dzieje, coś się dzieje. Uuu, do, do miasta. Jedziemy w takim razie do miasta może. Chociaż nie, chłopaki tu sobie nie radzą, dobra. Eee, dobra, co ja chciałem powiedzieć wam? Eee, a i zapomniałem właśnie najważniejszego właśnie wam powiedzieć. Że nie spojrzeliście, nie spojrzeliśmy w gadżety. A to mm, bardzo ważna sprawa była.
Bo kupiłem w ostatniej promocji wszystkie wzrosty za siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. I naprawdę moim zdaniem się opłacało, bo to jest na trzydzieści dni aż ten wzrost, więc spokojnie sobie nabiję już najwyższy levelek. I moje, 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 moje marzenia się spełnią. Ym, no. Chyba tyle, co chciałem powiedzieć ogólnie. Zginąłem już, czy nie? A, jeden raz zginąłem, no tak. Yy, no. Więc sobie pogramy, będziecie mogli zobaczyć, jak leci ten exp. Ktoś, ktoś prosił, żeby, żeby właśnie pokazać wam, jak to, jak to idzie. No to naprawdę super to idzie. A, no i jak widzicie, bo zapomniałem wam powiedzieć, mam już dwunasty levelek. Fajna sprawa, trochę pograłem już dwunasty levelek. Y, co ja gadam, szesnasty. Się uparłem tą dwunastkę. Y, no. Y, hmm. Fiu, fiu, ha, ha, hao. Hao. <laughs> Jak dobrze, że nikt ze znajomych nie dołączył, bo tak trudno się grało. Ostatnio grałem z moimi ziomkami, oj, oj, to nie było za fajnie. Nie ma strzelców, no ja sobie nie poradzę z tym czołgiem. No, nie, nie, nienawidzę noptanków. No ludzie. Noptank czołgiem sobie ciśnie, kurde. Co ziomek robi? Kurde. Ha! O, kocham takie akcje normalnie. Jak chcesz sobie wysnajpić i nagle czołg z twojej drużyny cię rozjeżdża. Yeah. Gdybym nie użył tonika, już bym nie żył. Samolocik. Proszę bardzo. Hmm. No, ma ten <clears throat> wzrost expa. To ogólnie leci razy trzy. Plus to, co zdobyliśmy, nie? Mniej więcej. Czyli razy cztery prawie, powiedzmy. Więc faza jest.
Hmm. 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 No trochę nieogarnięta ta gra jest, powiem wam. Taka nieogarnięta nawalanka na tych niskich levelach jest. No ale trzeba umieć ogarniać właśnie tą nieogarniętą nawalankę. No i zacząć zabijać. Ale to będzie piękna akcja, jak kogoś zabije. Aj. No ptanki, kurde, czołgami se cisną. Właśnie jeszcze dzisiaj wygrałem emotkę na trzydzieści dni. Mm. Hmm, jak to się nazywało? Mm. Czas na herbatkę, o. Wygrałem czas na herbatkę na trzydzieści dni. W końcu moja pierwsza emotka na tej postaci. No zniszcz się czołgu. Jej. Przecież jak oni będą tak no tankować, to grać się nie będzie dało. O, te czołg. Hmm. Tak, chyba trzeba zacząć strzelać w takim razie. No to i tam o tym wraku szukają, niech wychodzą. O, widzicie krytyk. A co do strzelby Stewarda, to w sumie nią grało mi krytyki bardzo rzadko mi się wcelowały, ale jeden się wcelował za czterdzieści jeden krytyk. No i zabiłem sobie strzelca, nie? No to faza. To mi się spodobało w tej strzelbie, ale rzadko te krytyki są. Może jeszcze muszę pograć trochę. No dobra, ja robię wjazd, to ja też robię wjazd. To jeszcze mamy szansę wygrać, może będzie pasjonująca walka. O, o kurde, ale ich się zrespiło. Oni nam taki... O. No nieźle. Tu nie wiem, po co oni tam wszyscy się tak pchają. No ale w sumie można zawsze próbować. Nie szkodzi. Nigdy. Ale już przejęliśmy. Co to ja się pytam. O, strzał z woleja? Yeah. Czy ktoś tu jest? Tam naplik jakiś. Co to jest? No i tu się jeszcze respią, no przejmujcie flagę. O Jezu. O Jezu. Co tu się dzieje? Dobra, przejęli już flagę, już jest spokój. Chyba. Czy tam jeszcze jest? Chyba nie.
No ładnie. Aj, i top tank, kurde, jak ja jeden. O, jednak jakiś znajomy się znalazł. Niku nie będę wymawiał, bo pewnie bym sobie połamał język. Ale napiszemy, napiszemy Cześć. Uuu, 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 uuu. Aj, no niestety nie udało się e, ostatniego zabicia uzyskać. No ale to był koniec tego odcinka, jako że mm, na samym, na samym początku bardzo sporo pogadałem. Więc przepraszam was, ale to będzie... Przepraszam was? Przepraszam was! Tak, już mi się właśnie e, plącze język. E, przepraszam was. E, no jeden odcineczek taki krótszy chyba nie zaszkodzi, bardziej gadałem trochę. No, tak jak widzi-, widzicie, uzyskałem tysiąc pięćset y, punktów. Jakoś ta runda, widzicie, nie była jakaś taka superowa. A uzyskałem sześć tysięcy punktów łącznie. Y, I spokojnie można sobie pograć. Nasze kolejne odcinki oczywiście będą też ze wzrostem, więc się nie martwcie, tak więc y, to był koniec tego odcinka. Ci, którzy są albo chcieli być pozdrowieni, są. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A w następnym odcinku gramy komandosem w Royal. I już po krótkiej przerwie, czyli w następnym odcinku, dowiemy się, czy będzie mi szło dobrze. Tak więc do zobaczenia.